Just what you sow.
Dziewiąta trzydzieści, Izabela Stańczak, zapraszam na wiadomości R D C z Płocka. Osiem małż pilnuje jakości wody na ujęciu na Grabówce w Płocku. Samorządowcy zachęcają uchodźców do pracy na plantacjach truskawek. Ośrodek Badań Lotniczych i Kosmicznych w Sierakowie koło Przasnysza został uruchomiony. Ujęcie wody na Grabówce zmodernizowane i unowocześnione dostarcza już wodę do wystawy, gromadził eksponaty od sześćdziesiątego drugiego roku. Wernisaż dziś o dwunastej. Wstęp na wystawę jest bezpłatny. Na północy i północnym zachodzie Mazowsza dziś słonecznie z nielicznymi zachmurzeniami, ale za to bez opadów. Maksymalnie na termometrach w Płocku i Ciechanowie będzie osiemnaście stopni. Wieje słaby wiatr z północy, a ciśnienie wynosi tysiąc dwadzieścia osiem hektopaskali.
Reklama. A.